Co się dzieje? Clown jest już odlicza. Leci! Dobrze. Coś czuję, że to jest jakiś dźwięk, który mówi, że ona właśnie wleciała do tego tunelu.
Aha, może dasz radę, dawaj. Może w końcu po tych wielu śmierciach ci się uda przejść, ale wątpię. Została niecała minuta filmu. Dobra, cała minuta filmu, a ty jesteś dopiero przy trzeciej IM.
300. Prawie 400.
Przegrasz.
Prawie materiał półgodzinny. Super!
Tylko ty robisz takie długie materiały.
Super, Marcinie.
No, słucham cię.
Lubię cię.
Lubisz, lubisz.
Jeśli jesteś w momencie... Jeśli to oglądasz, jesteś w tym momencie, masz napisać, że...
Mhm. No i spieprzyłeś, no. Ale przynajmniej ja wygrałem. No. I co teraz? Przegrałeś. No. Tak właśnie. Profesjonalny z ciebie gracz. No i co? Bye bye. Oj, Zubi, Zubi, Zubi. Trzeba coś nowego wymyśleć. Oj, Zubi, co my teraz z tobą zrobimy? No to słuchaj, stary. Nie udało ci się przejść, niestety, Onafa dwójki, prawie ci się udało, dotarłeś jedynie do trzeciej IM, z tego co zauważyłem. No to co, pora ci dać kolejne wyzwanie. Ale wytłumaczę ci najpierw w ten sposób. Jeżeli to wyzwanie wygrasz, możesz wtedy śmiało walnąć i mi wyzwanie. Lecz jeżeli przegrasz, to ja ci dorzucam kolejne wyzwanie, które musisz przetrwać. Czyli robimy tak. Ja ci daję wyzwania, dopóki nie wygrasz chociaż jednego. Lecz jeżeli ty jakieś wyzwanie wygrasz, wtedy role się odwracają i ty dajesz wyzwania mi. I tak robimy. A więc twoim kolejnym wyzwaniem będzie to zagranie na pececie w Geometry Dash
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
i będzie się to kończyło tym, że co druga śmierć to równa się jedno jajko na twoich włosach i na twojej głowie zarazem. Podejmujesz wyzwanie, ty się jednak cykasz. Myślę, że powiem ci, wiele osób próbowało to wyzwanie podjąć, grając w Geometry Dash i powiem ci, niewiele widziałem osób, które to wygrały. Więc jedyne, co mi pozostało tutaj, to życzyć ci powodzenia.
I wiem, że ci się nie uda już teraz. No to co? Przyjmujesz? Czy się cykasz?
Marcinie, fakt. Nie udało mi się wygrać wyzwania. I oczywiście przyjmuję następne wyzwanie jako karę. Lecz pamiętaj, jeśli wygram, nic już cię nie uratuje. A wygram na pewno. Jestem tego w 100% pewny.
Dobry suchar, bądź komikiem w przyszłości.
Może nie uda mi się za pierwszym razem, za drugim razem, czy nawet za trzecim razem. I może po tych wszystkich razach będę już cały w kurzych jajkach. Lecz kiedyś mi się uda. I wtedy bój się tego, co cię spotka, bo ja jestem Zubi.
Kto się zubi, ten się czubi.
I na pewno wygram to wyzwanie. Let's the show begin.
<laughs> Czy jesteś ciekawy, jak potoczą się losy Zubiego? Dowiesz się już w następnym odcinku M&Z Challenge. Zapraszam do oglądania.